Cześć! Witam w kolejnym odcinku, w którym dowiesz się, jak zarabiać na ankietach. Dzisiejszą aplikacją, którą Ci pokażę, jest Toluna Influencer. Jest to aplikacja dostępna zarówno na Androidzie, jak i na iOSie oraz w wersji desktopowej pod adresem www.toluna.com. Aby zacząć tu zarabiać, trzeba oczywiście najpierw pobrać aplikację. Kiedy już pobierzesz aplikację, Twoim pierwszym krokiem powinno być wypełnienie ankiet profilowych. I to najlepiej wszystkich, bo dzięki tym ankietom będziesz dostawał dopasowane ankiety i zaczniesz w pełni zarabiać. Kiedy już wypełnisz ankiety profilowe, które i tak są punktowane, zaczniesz dostawać ankiety normalne. Jak widzisz, są one posegregowane ilością punktów, jakie możesz zdobyć. Jeśli już uzbierasz odpowiednią liczbę punktów, będziesz mógł wymienić je na nagrody. Jest to oczywiście PayPal. Polecam Ci tą aplikację i dziękuję za obejrzenie filmiku do końca i proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Pa!